Witajcie. Narobiło się dość głośno na temat emerytur dla Ukraińców. Nasze urzędy chowają się za banerami pod hasłem fake newsy, czyli wyparcie. Ale o co w tym chodzi? By dobrze to zrozumieć. A o różnicę. W artykule Rzeczpospolitej możemy przeczytać: ukraińskie emerytury są najniższe w całej Europie. Wynoszą 596 zł, przeliczając na polskie złotówki. Natomiast w Polsce to 1588 zł 44 grosze. Okres przepracowania, pobierać takie emerytury to jest 20 lat dla kobiet i 25 lat dla mężczyzn. Wystarczy, by Ukrainka, dla przykładu, mówimy o kobietach, u siebie przepracowała 19 lat i 11 miesięcy. Przez ten cały okres odprowadzała składki do swojego systemu emerytalnego, przyjechała do Polski, przepracowała brakujący miesiąc, czyli odprowadziła tylko za miesiąc składki do polskiego systemu, a i tak otrzyma 1588 zł i 44 grosze, bo taka jest najniższa emerytura w Polsce. Czyli tutaj wychodzi wyłudzenie około 1000 zł miesięcznie, bo takie jest wyrównanie pomiędzy najniższą emeryturą ukraińską do najniższej emerytury naszej. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Do następnego.